Wolne Głosy w telewizji Republika. To jest FSO Polonez. To jest hit PRL-u, bo jak w PRL-u czujemy się, słysząc o tym, że księża, a konkretnie ksiądz Małkowski, pobity we własnym domu, poinformował policję, kto konkretnie go pobił, kto mu grozi śmiercią, kto wysyła do niego SMS-y i dzwoni do niego z tego samego numeru telefonu, a policja, niczym dawniej milicja bądź służba bezpieczeństwa, absolutnie nie reaguje. O tym rozmawiać będziemy dzisiaj w Wolnych Głosach, a poza tym o polityce z doktorem Tomaszem Żukowskim, socjologiem z Instytutu Polityki Społecznej Uniwersytetu Warszawskiego, z politykami Andrzejem Jaworskim z Prawa i Sprawiedliwości, prawdopodobnie z Jerzym Wenderlichem bądź Tadeuszem Iwińskim. Czekamy jeszcze w tej chwili na potwierdzenie. W politycznym podsumowaniu dnia będą z nami Eliza Olczyk z Rzeczpospolitej, Marek Król w sieci i Super Expressu oraz Wojciech Mucha z Gazety Polskiej. Codziennie o 21:35 w globalnej perspektywie dr Grzegorz Kostrzewa-Zorbas, a także Tadeusz Zachurski ze Stanów Zjednoczonych. Czy z Waszyngtonu, czy z Nowego Jorku? To się jeszcze okaże. To jest Telewizja Republika, to jest zapowiedź programu Wolne Głosy, wieczornego wydania, które rozpoczyna się dzisiaj o godzinie 20:20. A to jest Polonez FSO.